Cześć kochani, witajcie na kanale, z tej strony Nusia. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy nową serię Minecraft 1.19. Myślę, że ten odcinek Wam się będzie podobać. Jeśli tak, zostawcie łapkę do góry oraz suba na kanale. Ja już tworzę świat, więc zaraz się widzimy. Niestety, ale zrespiło mnie na zimowym biomie, więc trochę będzie problem. Ale co pierwsze robimy, to na pewno ścinamy drewno. Hop. A tak zetniemy może z 10 tego drewienka i będzie git. Hop, hop, ścinamy sobie. Zrobimy sobie crafting, podstawowe itemy. Hop, hop, hop. Tu. Albo dobra, zetnijmy całe to drzewo i robimy. Ok, więc tak. Robimy deski z tego, crafting, patyki. Hop, hop. Stół. Teraz robimy kill off, idziemy pod ziemię. Taki, no jakby speedrun robimy. Czyli tak wiem, że to nie będzie speedrun. Hop, hop, hop. I tutaj mamy kamień, więc sobie go wykopiemy teraz. Hop. Raz. No wykopmy tak gdzieś z 10 kamienia, wystarczy myślę. Hop. Mamy 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, mamy nad 11, spoko. Teraz wychodzimy sobie tu. Hop. Teraz robimy sobie kill off. Robimy znowu patyki, bo nam nie starczyło. Robimy sobie mieczek. Robimy sobie siekierkę i mamy wszystko. Więc zbieramy sobie ten crafting. I teraz sobie poszukajmy jakichś owiec, żeby mieć wełnę i żeby sobie zrobić łóżko. Łóżko. O, mamy owce, więc sobie je niestety musimy zabić. Inaczej się nie da. No chyba, żebyśmy mieli mnożyce, ale nie mam żelaza. Okej, mamy dwa, ale to nam nie wystarczy na łóżko. Szukamy kolejnej. Bo właśnie nie wiem, gdzie mogą być. Więc ty sobie poszukam jakichś świnek, żeby mieć mięsko z nich. Chyba tam widziałam gdzieś świnkę. <gasps> Jezu, jak się przestraszyłam! Oh my god! Jakie to słodkie! Jak ja kocham lisy w Minecraft. Nie, weź go, zostaw, zostaw go! Nie, nie, nie. Wybacz, ja muszę go ochronić. Musiałam ochronić tego liska. Niestety. Napiszcie rip wilk, a przypnę wam serduszko.
Dobra. Czyli jak tu był wilk, to gdzieś muszą być owce. Co on znowu goni? A nic. Myślałam, że on będzie wrogo nastawiony, bo zabiłam jego przyjaciela, a jednak nie jest. O, tam mamy świnkę, więc sobie idźmy ją zabić. W następnym odcinku zrobimy sobie domek. I na pewno poszukamy innego biomu, bo na tym biomie na pewno nie będę chciała mieszkać. Nie lubię ogólnie zimowego biomu, bo tu totalnie nic nie ma. I no. A i tak lepszy ten biom niż jakiś pustynny, czy jakie jeszcze są biomy? Pustynny, ten mushrooms na przykład też jest taki bezsensowny. Albo wyspa. Nie, na takich to ja wolę się nie respić. No dobra. Co my tu mamy? Tu. O ja, jaka duża ta góra. Dobra, teraz powoli musimy tutaj zejść. Hop, hop. O nie. Ej, tu możemy sobie wypłynąć. To będzie dobrym pomysłem nawet. I poszukać jakiegoś normalnego biomu. Tak. O, mamy od razu wilcze jagody. Nie. To są słodkie jagody, <laughs> a nie wilcze. Pozbierajmy sobie tego troszkę. No. Czy to będzie otwarte, czy nie? Chyba nie. Chociaż może... Zobaczmy. Tutaj mamy jakąś wyspę, ale tam chyba już można normalnie płynąć. Zobaczmy. Tak, możemy normalnie. Więc sobie popłyniemy. Chociaż... Nie wiem, ja mam taki mały ten render distance, jak to się tam nazywa. Jeżeli się pomyliłam, to poprawcie mnie w komentarzu. Komentarzach. O, to mamy kolejne świnki. Hop. Chodź tu. Ej, gdzie ona jest? Dobra, tu mamy jedną świnkę. Dobra. <laughs> Nie chcę mi się jej gonić. To mamy w sumie jakąś jaskinię, ale nie będziemy do niej wchodzić. Na razie nie mamy za bardzo dobrych itemów. Ale na pewno w jakimś odcinku pójdziemy. Ogólnie przepraszam, że nie dokończyłam serii Minecraft 1.18. Ale jakoś po prostu nie miałam już jakby pomysłów na odcinek. Dobra, szukamy tej jednej owcy. Przez cały czas. Czekajcie, czy to są te lodowe te? Tak, to będą niedźwiedzie polarne. O, jacie. Dziwne, że nie znaleźliśmy żadnej żaby jeszcze. Trochę takie... <gasps> O nie, gdzieś wpadliśmy. Ja powinnam uważać. Dziwne, że jeszcze nie spotkaliśmy żadnej żaby, co nie? Ciekawie.
No dobra, na początek to się chyba tutaj osiedlimy po prostu. Ale na początek to ja nie wiem, gdzie jest ta owca nadal. Kurczę. Tu mamy jakieś wielkie. No nie, no znowu ten wilk goni tego lisa. Nie no. Nie, ja na to się nie patrzę. Nie. Nie, nie, nie. Kurczę, szkoda, że to nie owca. No to trudno. Gdzie są te owce? Ej, tutaj mamy dynię, więc sobie też je pozbierajmy. Hop. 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 Co jeszcze tutaj mamy? Ej, tu mamy normalny biom. Ej, fajnie. Czyli chyba nie będziemy musieli nadpłynąć. Zaraz się okaże. A co tu mamy? Tu mamy wilka znowu, o nie. Niedobrze, nie fajnie. Ej, ładnie tu. Powiem szczerze. Jeszcze ta jaskinia tutaj. To już w ogóle... <gasps> Ej, my musimy tu iść. Nie no. Na razie tu zostajemy, żeby obczaić tą jaskinię. Ej, ładnie tu. O kurczę. Podoba mi się tu. Okej. Ale ja dalej nie widzę tej owcy. Jest! Mamy! Dobra. Dobra, musimy ją niestety zabić. Okej, dobra. Zrobimy sobie jakiś taki, no, mini domek, że tak powiem. Jeszcze zróbmy sobie więcej drewna. A nie, nie mamy drewna. O nie, najgorzej. Dobra, jeszcze mamy 6 desek, więc... Ale to taki mały domek. Taki tymczasowy, więc nie będę jakoś... Co jest? Mam siekierę w ręce, a tak jakby jej nie miałam. Co jest? Co to było? Dobra, ścinamy sobie ponownie drewno. Hop, hop. Mamy 6 znowu desek. Gdzie jest słońce? O nie, powoli zachodzi. To nie, to bardzo niedobrze. Hop, hop, hop. Dobra, zróbmy sobie łóżko. Tak będzie najlepiej. Hop. Hop. I robimy. Dobra, mamy białe łóżko. Teraz nie musimy się o nic martwić, że nas moby zjedzą czy coś takiego. Hop, hop. Hop. Zróbmy sobie w sumie na 2, bo po co na więcej? Hop, hop. Raz, dwa, trzy, cztery. I tak. Myślę, że jest git. Jeżeli ten odcinek się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę do góry oraz suba na kanale, więc pa!